Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego.
Krótkie przypomnienie oczywiście o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Warto, żebyście weszli, zobaczyli, ile będzie kosztowało ubezpieczenie dla waszego samochodu, bo może się okazać, że znajdziecie tam najlepszą ofertę. Tym bardziej, że korzystając z linku, który znajduje się pod spodem, dostaniecie sto pięćdziesiąt złotych zwrotu. Więc sprawdźcie, ile będzie kosztowało ubezpieczenie waszego samochodu.
Pimy cały czas.
Że nie ma czasu taczki załadować.
Tak. <laughs> Tyle roboty, że nie ma kiedy załadować.
No zaraz się pakujemy, no nie?
Dobra, super.
Porsche uruchomiony. Znaczek zamontowany.
Niemożliwe.
Możliwe.
Niemożliwe.
Moment błyski jest.
Mało tego, nie zgubiłeś.
Nie. No Ania go miała.
No wiem, no bo to jest to, no bo tak naprawdę to chyba Ania go miała cały czas.
Tak, tak.
Ona się z nas nabijała, wydaje mi się, że to nie, że, że, że to, że my zgubiliśmy ten znaczek, to my go nie zgubiliśmy, tylko byliśmy aktorami w jej sztuce.
Tak. Może tak być. Też mi się tak wydaje. To była gra, gra pozorów.
Prawda? To też mi się tak wydaje. Tak.
W ogóle notabene jedziemy do Stegny, także zapraszamy. No nie, już będzie, to będzie po fakcie.
No nie, będzie po Stegnie.
No znowu, wiesz. Za, za późno.
Bo wy, wy oglądacie w niedzielę, a my jesteśmy w Stegnie w sobotę, a dzisiaj, a kiedy nagrywamy, jest piątek. I teraz tak, tam stoi Michasia e, Komar.
Pana Misia, tak. No on to zrobił własnoręcznie. To jest motor zrobiony przez jedenastolatka, motorower. Generalnie pomogłem mu tylko przy zbiorniku, przy prostowaniu i szprychowaniu kół. Reszta jest dziełem dziecka.
No dzieło jak ta lala.
No myślę, że będzie godny następca, co?
Nie, no zdolna bestia, ewidentnie jest.
No.
Zdolna, zdolna.
No jeszcze nie ma silnika, ale jak zwykle, wiesz, silnik nic nie może być u nas normalnie, więc go przebudowujemy, bo trzy biegi, siedemdziesiąt pojemności e, i tak dalej, i tak dalej, no nie?
I, i to będzie jedyny komar, który będzie robił tu, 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 widziałem siedemdziesiąt kilometrów na godzinę.
No, no zobacz na prędkościomierz, no nie? No.
Musisz go ograniczyć.
Ale będzie robił łutu tu. <laughs> I to jeszcze pedałowiec, wiesz.
Mamy takich fanów, którzy na przykład przy tym, przy Mercedesie C L-u i tak dalej zawsze wypisują, ile razy powiedziane było łutu, tu, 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 ile razy było przylizanie włosów i ile...
Mhm. Okej.
To dzisiaj będzie dużo. Łutu, tu, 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 tu. Ale na komarze tym razem. Ja pamiętam, pierwszy raz jak jechałem na komarze, to było dla mnie niesamowite to przednie zawieszenie.
No.
I e, jak się nim przejechałem i ja próbuję nim, wiesz, wtedy jeździłem na jakichś, wiesz, motocyklach, bo jakoś jako dzieciak nie miałem szansy jeżdżenia komarem, dopiero potem jakby jeżdżąc na motocyklach, wsiadłem na, wiesz, miałem swoją tam M-kę z silnikiem Kaśki przebudowaną, wiesz, i tak dalej, i tak dalej, wsiadłem na komara się przejechać.
Widziałem.
I jak zrozumiałem potem, jak, jak to działa, jak ten przód, jak to...
A zobacz, że ten jest sztywny, bo on jest nie na tulejkach, tylko jest na łożyskach, na śrubach dziesiątkach.
Ten jest, właśnie widzę. Okej, a ten, ten oryginalny na tulejkach tak koło chodziło z przodu.
Tak koło chodzi. Tak, tak.
Właśnie widzę, bo teraz złapałem, że on trzyma, natomiast w tamtym to pamiętam, że to koło tak latało, że wiesz, ty łamałeś się na tym komarku, a to koło swoim życiem jeszcze do tego.
No, no.
Tutaj są łożyska w wahaczach, są łożyska też toczne normalnie w kołach pozakładane. Także wiesz, nie widać tego, ale troszkę jest tak podciągnięte, też te okładziny są takie lepsze, także i hamulce są poprawione. No trzybiegowa skrzynia, tak jak powiedziałem, także taki sprzęcik będzie, wiesz, do polatania, a wygląda skromnie, jakby to jest cała idea.
Ale biegi będą e, tu.
No, tu normalnie.
I po prostu zrobiłeś jeden da da dalej?
Jeden dalej.
Okej.
Cała filozofia. No i skrzynię oczywiście to robiłem, tak?
Mega. Mega. Dobra, chodź, idziemy, idziemy, idziemy tam. Cześć. Cześć. Dobry. No normalnie się stęskniłem za nim, wiesz?
No.
Nie no, z tym znaczkiem to w ogóle inaczej to wygląda.
No.
Kompletnie. Kompletnie.
A wiesz, jest cały taki obmacany, no ale myślę, że na wystawie będzie jakaś opcja go tam przeczyścić jeszcze, no nie?
Na pewno.
Bo to wiesz, i tak...
Odpal, odpalił normalnie, chodzi, wiesz, wszystko.
Tak, tak. Znaczy wiesz, zrobiliśmy go na spokojnie, bo on jakby stał, kiedy my ostatni raz Barbórkę jechaliśmy nim, tak?
Tak.
Więc jakby stało to wszystko, ale chłopaki posprawdzali jakby... Ee, nie ma żadnych...
Uszczelki nie mieliśmy.
To to jest przyklejone, więc jakby jeszcze staraj się nie odrywać, bo to musi prawie dwadzieścia godzin schnąć.
Okej. Dobra.
Także, bo to jest na, na poliuretanie.
Ale nie mieliśmy uszczelki, żeby pod to wrzucić.
Wiesz co, jak przyklejasz, to przez gumę nie przykleisz, no nie? Przykleiłem tak jak na zdjęciach.
No dobra, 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 dobra.
Jeżeli chcesz, to jeszcze mogę to zmienić, ale to przez, przez gumę nie będzie tak ładnie, wiesz.
Nie, to już niech zostanie na tym. Najwyższy czas, żeby zaczął jeździć i żyć, żeby się pojawiał na drodze i robimy tak. On jest w sobotę w Stegnach, ee, ale zawozimy go.
Jedzie przyczepą, także wiesz, no nie ma też kierowcy, tak, żeby teraz nim jechać.
Tak. Zawozimy.
Ale jak wrócimy ze Stegny, no to myślę, że jest najwyższa pora, żebyś trochę pojeździł, no.
To, to, to najwyższy czas, żeby on e, robił te, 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 te tak zwane łutu tutu.
Stał, stał w muzeum, co oglądali wszyscy, a teraz chyba pora, żeby nacieszyć się autem, no.
Tak, żeby, żeby pojeździł. No, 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 no. Super.
Wszystko, wszystko działa, no.
Ju?
Tak, po prostu wiesz, kluczyk, pach, od razu wiesz, zagadał.
No i bardzo dobrze. Eee, jakieś delikatne zaprawki, coś porobione przed wystawą, super.
Znaczy wiesz, przejrzane wszystko, no jakby wiesz, auto, które stoi, to ma gorzej niż te, które jeździ.
Tak.
Więc, e... Zaraz jeszcze go przeczyścimy tutaj w środku. No ten hebel mu nie przywiozłeś mu kluczyka, więc musiałem hebel na szybko zmienić.
No bo e, faktycznie ja nie wiem, jak on jechał do ciebie, to ktoś chyba zapomniał kluczyków dać.
Możliwe.
Wiesz co, ale widzowie mówili, jak ja wezmę hebel, to na pewno go zgubię.
No, no i nie ma go.
Ale on jest jakby co w biurze. Nie, jest. Tak.
Tak, no bo ja drugi założyłem, bo nie mogliśmy go...
A jaki masz teraz? Jaki mamy?
Wiesz co, no, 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 po prostu nowy taki, wiesz, założyliśmy i...
A, taki.
Tyle.
No i okej.
Ale działa. No to najważniejsze.
Okej. Okej, okej.
Tutaj też wszystko suche, przejrzeliśmy tak, żeby nic nie ciekło, nic się nie dzieje, wiesz. No już też, wiadomo, to już nie jest nowe, tak? Bo już ma trzy lata, tak? Dwa i pół. De facto, no nie?
No ale premiera była w grudniu.
Premiera była w grudniu. Ale de facto już sam sprzęt ma dwa lata.
Ale ten czas mi przecież minął, co?
No.
Przecież niedawno go zaczynaliśmy.
Tak. Pędzi błyskawicznie to wszystko, no nie? Ale cieszę się, że wiesz, po takim postoju, że wsiadasz to auto, dotykasz i on działa, wiesz, jeździ. Zrobiliśmy taką małą, wiesz, przejażdżkę sobie, tak że wiesz, wszystko fajnie pracuje. Troszkę trzeba było dopompować koła.
No, jak postojącym samochodem.
Wiesz, no bo felgi mają swoje lata, one są też, wiesz, robione, wiesz, to nie jest oryginał. Więc też jakiś tam może mieć mikro niedoskonały.
Znaczy oryginał, ale robione.
No tak, ale, ale robiony oryginał, no.
Tak, oryginał robiony, jakby.
W sensie nie odlany jakoś jednego kawałka, tak?
Tak. Tak, tak, poszerzane fabrycznie były w latach siedemdziesiątych jakby na tym.
No. To warto sobie przypomnieć, jak ciężko kierownica chodzi i sprzęgło, no bo to jest urok tego modelu, tak? Już w modelu G było troszkę lepiej rozwiązane, natomiast jak się wsiada, to naprawdę trzeba pokręcić tym.
Pomachać.
Pokręcić to sprzęgiełko też jest takie, że ta lewa noga rośnie mięsień. <laughs>
Poza tym to chyba pierwszy poza muzeum pokaz e, publiczny. No ba, poza Barbórka, tak jakby premierowo była, ale to, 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 to się nie liczy.
Tak. No tak, ale to jakby Barbórka miała swój urok, bo było ciemno, była nocny pokaz, a, a tutaj taki po raz pierwszy, wiesz. Yy, no nowik by się przydał, żeby go wyczyścić, szczerze mówiąc, no nie? Bo my to nie jesteśmy detailerami na tyle, żeby go yy, odpowiednio przygotować.
Wiesz, można spróbować zadzwonić.
No dawaj, dzwonimy. Może wpadnie jeszcze, mamy no, transport wyjeżdża za cztery godziny.
<laughs>
Żeby z zewnątrz go jakimś kurczę woskiem wziął czy coś, bo ja to wiesz, tylko go odkurzyłem i wodą taką. Nasze ekipy, wiesz, raczej my umawiamy się do naszych sprzętów wcześniej. No i na silniku tego kurzu też jest dużo, no nie? Wiesz. To się ucieszy. Tego czy może być za dziesięć minut tutaj.
Czekaj, spróbuję, spróbuję to zrobić jakoś łagodniej. Chociaż byłem u niego wczoraj. Siemano. Cześć. Pokażę ci coś.
Co?
Pokażę ci coś. Zobacz, jak fajnie wygląda. Super, co?
Gotowy?
No wiesz co, no już jest technicznie gotowy. Jutro wyjeżdża na wystawę, tylko... Kurde, zobacz. Nowik. Widzisz?
Widzę. Ale ja, panie, nic z nim nie zrobię dzisiaj.
<laughs>
Co on powiedział?
Stary, bo ja jutro
Widzę, ale ja dzisiaj nic z nim nie zrobię. <laughs> No właśnie pod...
wydaję samochód, który sprzedałem busa i tak będę siedział do północy.
I co zrobiłeś z samochodem?
Busa sprzedałem i muszę dzisiaj go ogarnąć, więc i tak będę siedział do północy. Nie dam rady. Choćby, nie Doba by musiała mieć y, sześćdziesiąt godzin albo dłużej, naprawdę.
Nowik, spójrz nam w oczy i powiedz, że nie dasz rady.
Nie, no nie dam rady. Nie, no nie ma opcji, nie ma opcji.
Ale słuchaj, auto wyjeżdża dopiero o czwartej rano stąd.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Nie, naprawdę, nie dam rady. Nie tym razem.
Dobra, kasuj ten numer telefonu.
I tak nie wiem, jak się wyrobię. Teraz wożę jeszcze znajomą automagazyn.
Patryk, powiedz mu, że taki, co nam nie pomogą, to mamy jeszcze więcej, wiesz. Szukamy jednego, co pomoże.
No wiem, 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 wiem. To było, to było czyste ryzyko, czy, czy warto.
Wetrzecie go quick detailerem. Wetrzecie go quick detailerem i tyle.
Przyjedź, to ci pozwolę gazelę jeszcze wyczyścić.
<laughs> Ale ona za ładna jest, wiesz, gazela do czyszczenia, to bez sensu.
Mówcie mnie.
<laughs> Dobra, dobra, trzymaj się, Nowik, ciao.
Trzymaj się.
Ara.
Cześć. To już wiecie, dlaczego na wstęgach będzie brudny.
No, no nie no, jakoś te, te paluchy wyczyścimy, zaraz kogoś wkręcimy w to, no nie?
Dobra. E, a powiedz mi, coś w tygodniu robiliśmy, szykowaliśmy, coś nagrałeś?
No ja Porsche szykowałem.
Szykowałeś Porsche. Dobra. W przyszłym tygodniu robimy...
Skrzynia biegów od Korwety, przypominam.
Ja będę w przyszłym tygodniu leciał do Gdańska i od razu odbiorę e, skrzynię e, od Corvette.
Mhm. Okej. No bo jakby cała mechanika to jest przewidziana na trzy dni tam, no nie? Wszystko naraz.
Dobra.
Więc jakby tego nie będziemy rozciągać na etapy, zawieszenie, coś tam, tylko potrzebuję tą skrzynię. Zderzak jest polakierowany, ale jakby nie będziemy mącić teraz w tym odcinku, więc chłopaki skończyli, nagrałem materiały od Korwety.
Dobra.
No więc zrobimy z tego po prostu oddzielny odcinek, wiesz, a propos pracy, spolakierowane, wypolerowane, gotowe do montażu.
Nie, to może wypuśćmy to dzisiaj.
Tak?
Te, te stare no projekty, słuchajcie, w Apcarze jakby projekty, które są realizowane w Apcarze, no one przychodzą o tak.
Dobrze.
No bo to jakby to są ci sami ludzie, te same prace.
Śliskie, same śliskie tematy.
Jakby, nie, ale wiesz, no to przecież jakby puszczamy dzisiaj, robimy, wyjeżdżamy Porszakiem, a jednocześnie jest Vetta, tak?
Nie ma problemu.
Jakby tu masz gazelę, i wiesz, i tak dalej, i tak dalej.
Zderzak był... Tak.
Bierzesz?
Biorę. Super. Więc ostatnio się jaram tą gazelą, bo ona taka jest taki, taki top levelek, wiesz? Eee, pod każdym względem, jeśli chodzi o detale, wiesz, na sprężyny podorabiałem z kwasóweczki, eee, bagażnik jest w tej wersji takiej eksportowej chromowany, e, wiesz, wszystkie te śruby, wiesz, drobnozwojne, e, tulejowanie wahaczy, to wszystko tak, wiesz, chodzi, o, wiesz o co chodzi? Zero luzów, nawet...
To jest, nie, znaczy gazela przede wszystkim dla mnie jest niewiarygodna pod kątem ta jakby wykonania, ale w ogóle jako gazela pod kątem designu.
No.
Zobacz, weź stań sobie z tamtej strony z kamerą i zobaczcie teraz na wszystkie tego szczegóły, tego typu szczegóły. Na przykład ten bagażnik, ten zwężająca się linia tego bagażnika, jakby taki design totalny lat siedemdziesiątych, który jest konsekwentny z lampą przednią, która jakby wchodzi w ten sposób. Zobaczcie kształt tego błotnika. No on jest, to jest naprawdę top narysowany motocykl.
No, słuchaj, historia ta, ta prawdziwa jest tego motocykla taka, że w momencie, kiedy no, Pod niego musiały być stworzone nowe tłocznie, bo to wszystkie blachy to było głęboko tłoczone, plus z grzewarkami rolkowymi były błotniki łączone, więc jakby nie było w Polsce produktu, który wymagałby te, tego typu urządzeń. Więc fabryka...
Tak głębokie błotniki względem tego, co było w W S kach czy w U F M-kach, tak.
Tam było z jednego kawałka robione na rolkach, natomiast tutaj były tłoczone w tłoczni dwie połówki błotnika i z grzewarkami rolkowymi, czyli wiesz, nie punktowymi, tylko rolki jakby zgrzewały dwie blachy.
Tak.
E, Boczki, przednia lampa, to wszystko było specjalna linia produkcyjna. Teraz wyobraź sobie, po sześciu miesiącach, jak już był produkowany motocykl, były targi w Moskwie, czyli największe wtedy w O B, w Demoludach. Na targach w Moskwie został pokazany sprzęt, bo mieliśmy limit jako Polacy do stu siedemdziesięciu pięciu i to był jedyny motocykl produkowany wtedy w Europie z rozrusznikiem. Miał bajery takie właśnie jak kierunkowskazy w tym, w kierownicy, właśnie te wszystkie detale chromowane, te osłony i tak dalej.
Tak.
I tak się okazało, że po tej wystawie praktycznie kilkanaście miesięcy fabryka została zamknięta. W teorii, bo sprzęt był za drogi. Tylko one nigdzie nie zalegały, cały czas były na nie zapisy. Fabrykę, którą stworzyli pod to, zamknęli, no nie? No więc, znaczy produkcję.
No wiem, jakby były inne priorytety, były inne polityka. Jak... Z drugiej strony, Tomek, tak. Ale z drugiej strony dzisiaj można zrobić wszystko, a nie produkujemy żadnego polskiego motocykla, polskiego. Bo dzisiaj nikt ci...
A wiesz co, no koszty produkcji, no.
No ale wiesz, o co mi chodzi.
Mhm.
Jakby z jednej strony pokazujemy coś, co jakby wiesz, no P R L, ciężko, brakuje kawałka blachy, wiesz, żeby wyprodukować coś, zrobić.
Mhm.
Teoretycznie staje się to niemożliwe. I produkujemy takie sprzęty jak chociażby tą gazelę, a z drugiej strony dzisiaj, kiedy możemy robić wszystko, co najwyżej jesteśmy montownią albo zakładami produkcyjnymi na licencji, wiesz, na, na te.
Ale większość krajów Europy, no.
Ja wiem, ale jakby szkoda, patrząc na potencjał, jakby, że można było.
Wiesz, to był bardzo szybki motocykl, bardzo szybki. Zresztą wiele z jego rzeczy zostało wykorzystane, tak jak silnik, ten W dwa został wykorzystany potem w W S C sześćdziesiąt pięć, no jakby większość osób zna jakby te części ramy czy osłony, to cała koncepcja poszła do innych motocykli wykorzystana, prawda? Czy lampa tylna, więc one się pojawiły w W S C. Natomiast to był naprawdę motocykl, który był prekursorem wtedy. Ja wiem, że wiele osób zwraca uwagę na tą sztywną lampę, opowiadając o różne historie, ale przecież większość ścigaczy ma sztywną i miało sztywną lampę przez pięćdziesiąt lat, jakby to jest normalne. To jest...
A to opowiadałem jako wada?
Tak, a to jest przecież rozwiązanie w sporcie, tak? Oczywiście. No więc jakby tutaj e, nikt nie jeździ motorem tak, tylko się jeździ tak, no nie?
No bo jak ktoś jeździł jak na rowerze, no to wtedy jest to przeszkadza, <laughs> tak, tak, tak.
No to wtedy nie miał światła, tak? No chyba, a jak ktoś już jeździł gazelą, to wie, że ona świeci, tak?
Tak, no bo gazela już była motocyklem. To co chodziło z tymi lisimi łapkami?
Wiesz co, nie wiem, to mi chłopaki wszczepili, że ja robię, a mi szkoda tego wyrzucić, no.
Ale to coś było z tymi lisimi łapkami takimi, co się tak zawieszało na, na takie...
Nie wiem, <laughs> nie wiem, nie znam tej historii.
Ja, ale coś było, właśnie też, tak, też, też tak patrzę, że na, na ten...
No jakby ta, ta gazela jest jakby sentymentalna, bo jest od ciebie, tak? Więc jakby też pamiętasz, jak my żeśmy namierzyli, deszcz taki był w ogóle zalane, to wszystko.
Tak.
E, postała chwilkę, a teraz e, no nie było czasu, ale zająłem się teraz, zacząłem już to wszystko składać sobie. Silnik się buduje, koła się właśnie robią w wibropolerce, e, bębny, także wiesz, e, Teraz walczę nad zawieszeniem, stawiam ją na koła, no i, i bawimy się w elektrykę, no nie?
No i super, no i super. No, to co, e, to co dzisiaj puszczamy jednak korwetę, czy wrzucimy ją za tydzień?
Ja bym za tydzień wrzucił jako kompleksowy.
Żeby jako, jako za tydzień korweta, całość.
Tak, tak, taki jest plan, no. O, obiecaj tylko, że mi skrzynię przywieziesz.
Przywiozę ci, bo pojadę w przyszłym tygodniu.
No, tylko nie w piątek rano i...
Nie, ale przywiozę ci ją w środę.
No dobrze. A teraz jak będziesz jechał, nie możesz zabrać się i przecież jedziemy nad morze. Albo ja.
Tak, ale ja będę doje do, dojeżdżał w nocy. I wyjeżdżał w nocy.
No dobrze, a wracając? A wracając?
No nie, bo muszę być w Kielcach rano.
No dobrze, a ja mogę, ja będę w poniedziałek jechał z nadmorza, to może za, zabiorę ją.
O! O, a może?
I, I ja sobie wrócę, wiesz, znaczy bus mój jedzie też, to wiesz.
No to może, to zaraz to, to zaraz to, to zaraz to ustalimy, bo faktycznie, faktycznie.
To zorganizujemy, no.
Dobra, czyli słuchajcie, w, e, w tym tygodniu był tydzień przygotowywawczy przed wystawą w Stegnie polskiego Porsche e, i e, motocykli twoich. W przyszłym tygodniu robimy Wettę. Za dwa e, B M K wróci.
Tak. Myślę, że akurat będę miał, bo czekam teraz na łożyska, nie łożyska, tylko y, tu, tuleje do kosza, do satelit i lakierowanie elementów robimy i po prostu wtedy składamy.
Okej.
Także akurat powinniśmy w przyszłym tygodniu wszystko pozbierać już do nas i możemy brać następny etap.
Dobra. Dobre mamy tło do rozmowy w ogóle.
Tak, wiesz, już jest odpalony.
Widziałem.
Tak, już osłony zakładamy, klimę bijemy i, i jazda, no.
Jazda. A propos planów na przyszły tydzień, Tomek, bo musimy teraz tak.
No.
Dla was też organizacyjnie, bo będzie się dużo zmieniało, bo, bo jakby ja dostałem wczoraj wiadomość. Lecimy robić serię, która będzie na wiosnę, na jesień do T V N Turbo. Lecę te, z, zrobić taką serię, udało się zrobić coś, co jest fajne, ponadczasowe, samochody na Kubie.
Mhm.
Wiesz, jakby...
Już mi sprzedał Robert, także...
Nie, no w ogóle wiesz, jakby e, totalnie, więc tak naprawdę przyszły tydzień jest takim ostatnim tygodniem, potem mnie dwa tygodnie nie ma, więc e, tym jeździmy.
Mhm. Jestem za. Ja wracam w poniedziałek, od wtorku możemy zacząć jeździć. Yy, prosiłeś też o zmianę ustawień zawieszenia, więc jak będziesz jeździł, to ci będę to na bieżąco korygował. Tylko musimy jeździć wieczorami, wiesz, bo...
A, a wy, a wy e, piszcie, jeżeli będziecie chcieli, e, piszcie w komentarzach, piszcie jakie samochody i co będziecie chcieli zobaczyć z aut na Kubie, bo to będzie fajny projekt, on będzie telewizyjnym projektem. Ja byłem raz kiedyś na Kubie i faktycznie jest to niesamowita opowieść i niesamowita motoryzacyjna historia, która właśnie znika na naszych oczach. I te samochody nie są takie, jak się wszystkim wydaje, że to są piękne, wychuchane, wydmuchane, tylko one nigdy już nie, pewnie nie wrócą do oryginału, bo nie warto, żeby one wracały do oryginału. Warto, żeby były tymi kaszalotami posklejanymi z silnikiem od traktora, bo one są historią Kuby. Jakby, e, ale dokładnie, no jest jak wiesz, ten mój des, moje DeSoto, które było przerobione na ciężarówkę, wiesz, do wożenia, e, e, czy puchacz, tak, jakby, czyli kabriolet B M W, po co, po co komu kabriolet B M W, jak można przerobić go na traktor i traktor był potrzebny, a nie tam kabriolet B M W, żeby się lansować, wiesz.
No tak, no tak jak P R L u nas, no nie? Stworzył też. Tak. Znaczy puchacz, no nie?
E, więc piszcie w komentarzach, co o tym myślicie i, i co chcecie zobaczyć, bo jesteśmy w fazie tworzenia tego, natomiast wiesz, duże przedsięwzięcie, bo tam musisz mieć zgodę wszystkich ministrów.
No wiesz, bardzo dużo osób jedzie, jak robi, jedzie na Kubę, to robi sobie takie, to ja będę turystycznie kamerą nagrywał i potem z tego powstają programy.
Mhm.
Natomiast jak chcesz oficjalnie zrobić jako ekipa tam, no to jest w ogóle jakiś, wiesz... E...
No ale masz ludzi od tego, no nie?
Nie, no udało się, udało się, więc wszystko jest, więc będziemy robić i, i już, no.
Nie no, zazdroszczę, no fajne miejsce w ogóle, no co tu dużo gadać, tak? Chyba każdy miłośnik motoryzacji chciałby na Kubie chociaż raz być.
Ja jechałem kiedyś tam takim e, transportem, takim partikulare miejscowym, czyli takim autobusem i on był, wyobraź sobie, Cadillaciem pięćdziesiąt sześć Cabrio.
Mhm.
Czyli tak śliczne, taki wiesz, z malutkimi skrzydełkami z tyłu, tylko że on był przedłużonym kombiakiem.
Mhm. Okej.
<laughs> I jechaliśmy tam w piętnaście osób z bagażami na dachu i, e, i te biegi cały czas mu wypadały, bo silnik oczywiście był od traktora, ale były dwie skrzynie wrzucone, wiesz, żeby on był szybszy, więc e, na, na tym.
No to jest życie na Kubie, no.
On się oczywiście zepsuł po odjeździe pod Winiale. E, facet, który mówi, to jest niesamowite, to, jest samo, to był samochód, który przez e, od tego pięćdziesiątego tam, czy sześćdziesiątego, pięćdziesiątego dziewiątego czy sześćdziesiątego roku codziennie robił po czterysta kilometrów. Codziennie. Rozumiesz?
No tak, no to jak taksówka, no nie?
Ale tylko, że tam non-stop robił po te czterysta kilometrów i ja e, e, no, odpowietrzałem mu pompę e, tam jako, jako pasażer.
No to są miliony, no nie?
Naprawiłem mu ten samochód, żeby można było pojechać dalej, wiesz, żeby go nie pchać pod górę, która tam była na, na tym, bo przewód mu pękł, bo oczywiście wszystko było przywiązane na druty, nie?
Okej. Okej.
Jakby du, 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 jakby, niesamowita historia.
Jest fajny taki w ogóle program na Discovery Gruchoty z Kuby, no nie? Jak oni tam remontują całe historię tych taksówkarzy tam, wiesz, i tak dalej.
No, no więc, no, no więc jakby to miejsce, te, te miejsca chcemy odwiedzić, zobaczyć, tym bardziej, że robimy to jako, wiesz, Discovery, jako Warner, a będzie na antenie T V N-u, więc, więc piszcie swoje sugestie.
Super wakacje. Kurwa. Będziemy oglądać, no.
Nie, no kurde, super, żeby to, to, to pokazać. Super, bo to odchodzi.
No, ja z kolei niedługo do Afryki lecę, a tam Polonezy jeszcze latają, wiesz, na taksówkach. I to Bore...
A Rajdka, a wiesz, że teraz jest safari.
Borewicze.
To w Egipcie podobno jeszcze, no.
W Egipcie, no w Egipcie właśnie, no.
No, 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 no.
Dolny już praktycznie, wiesz, południe i tam yy, ostatnio właśnie wychodzimy ze sklepu i biały Borewicz w oryginalnym kolorze, no bo tam korozji prawie nie ma, wiesz. Kurde, to oczywiście tablica spękana, jakiś chodnik, no nie, i w ogóle, i gość jeździ całe życie tym, no nie? Niewiarygodne. I te Peugeoty, wiesz?
No ale Peugeoty, ja wiesz, Peugeoty rozumiem, bo one są nieśmiertelne.
Nieśmiertelne.
Te pięćset pięć, pięćset cztery, e, jeszcze były taki, to się nazywa Denzel, Dezel, Den, Denzel, taka cztery, pięćset cztery z napędem na cztery koła, podwyższona, jakby naprawdę mega, mega, mega.
Tak. Nie kojarzę. Nie kojarzę. Ale polonezów dużo, bo to chyba największy eksport mieliśmy Z S R do Egiptu, prawda? Fiaty, Polonezy.
Ameryka Południowa, e, Chiny, wiesz, jakby tam...
No. No tak. No, no przecież W F M K to ona do Chin poszła w ogóle jako licencja, bo W F M-ki były w Chinach produkowane.
Do, w, nie w Chinach, w Indiach.
W Indiach, sto dwadzieścia pięć.
W Indiach Osa też była, która i ona w Osach nazywała się w Indiach Rajitut.
No. Tak.
Rajitut, króliczek. Nie wiesz, jak jest po hindusku króliczek?
No nie, no akurat nie wziąłem ze sobą translatora.
<laughs> Arajitut. No więc Arajitut to była osa, a...
A komar był z kolei na Niemcy robiony, też miał nazwę, nie mogę teraz przypomnieć, sztywniak.
Tak?
Tak, miał jakąś ciekawą, zresztą dużo kolekcjonerów teraz kupuje właśnie na...
A z drugiej strony oni mieli Simpsony, wiesz.
No tak.
Eserki.
Kupują, wiesz, na przykład w Polsce te komary, sztywniaki są drogie, a w Niemczech mają inną nazwę, właśnie mi wyleciało z głowy i ludzie kupują tam za dwieście trzysta euro, wiesz, gdzie to w ogóle nie ma wartości, a nazywa się inaczej na tych portalach aukcyjnych i muszę to sobie przypomnieć.
No i, i idealnie, idealnie. Dobra. To już dzisiaj obiecujemy, że to na tyle.
Gadka szmatka była i...
Tak.
Jak chcesz, to możemy coś porobić, jest, są narzędzia, jak chcesz coś pokręcić, to
Tak.
będziesz miał program techniczny.
Już, skończyliśmy.
Pa, pa.
Skończyliśmy. Tam miałeś ściąć. Pa.